Cześć wszystkim, witam was w 19 odcinku z Enter the Matrix. Konstrukcja reaktora 2. Zaraz, zaraz, czy ja jej już nie robiłem? Przecież miałem możliwość zapisania gry. Oj, oby tu się coś nie zadziało złego, bo będę tak wkurzony. Dobra, całe szczęście nie. <gasps> Jaka ulga. Ty, to ta pierwsza konstrukcja reaktora musiała być naprawdę spora. Musiała być przeogromna, skoro zajęła... W sumie, nie no, wydaje mi się, że dosyć sporo zajęła. No nic, ciekawe czy druga też będzie taka długa. Widzę, że przedostaliśmy do środka właściwie. Ojeju! Nie zauważyłem tych ludzi w ogóle. Nawet nie widziałem, że tam są. Musimy wybuchnąć tą bombę, to? Czyli dobrze by było się dostać w jakieś miejsce takie, w którym moglibyśmy to zrobić. Tylko czy to będzie w tym pomieszczeniu? Chyba nie, bo jeszcze by było za blisko. No jasny gwint, ci cwaniacy się chowają za murkiem. I to dlatego nie mogłem ich zobaczyć wcześniej na pierwszy rzut oka. Dobra, karabin snajperski powinien załatwić robotę. Wow, to było trochę ryzykowne. Znaczy to było bardzo ryzykowne. Chyba nawet gościa nie zabiłem. Ciekawe, czy muszę w ogóle celować z tej snajperki. Spróbujmy bez celowania. Wiem, że to jest takie na łatwiźnie robienie, ale nie mam za bardzo pomysłu innego. Jakby się przemknąć. No chyba, że moglibyśmy ich też nie zabijać. A spróbuję ich nie zabijać może. Faktycznie. Tylko niech dali to. O. Teraz w sumie nie zabiłem nikogo, a mogę iść dalej. Pyk, pyk. Aha. No dobra, czyli nie musiałem w ogóle oddawać strzału. Chyba że mój cel nie jest przede mną. To wtedy będzie ciężko. A, patrzcie, jaki ładny skok z zatoczeniem. No i to mi się podoba. No i goście co, oni teraz tam będą siedzieć cały czas? Pewnie tak. Nie mają nic do roboty. Przepuścili wroga. Uznali, no trudno. Czasami tak bywa. Koniec z nami. <laughs> O! Ty, trochę ich tam jest. Mam jakieś granaty? Cholipka, nie ma żadnych. Dobra, to w takim razie snajpereczka. Jak najdalsze oddalenie.
Jeden załatwiony i tam jeszcze drugi się wychylił i już po nim. Wydaje mi się, że paru wrogów tam było właśnie, to tak tam na blisko. To wyciągnę shotguna. Powinien trafić z tej odległości. Straciłem połowę zdrowia aż. No nie jest dobra, schowaj tego shotguna. Oj! O Jezu! Myślałem, że go zabiłem. Ja się przestraszyłem. 10% zdrowia. No dobra, fajnie, że możesz tu wejść, ale nie wiem, czy musisz. Więc tego nie rób. Kurde, nie, no, trzeba uważać. Bo zaraz sytuacja może być dosyć niepokojąca. Jak u góry będą jacyś przeciwnicy. To szczęście nie było. Ale mogli być. Ale by mnie ładnie zestrzelili. Widzę, że całkiem ciekawe widoczki. O, ten dźwig z tyłu trochę znika, <laughs> jak się na niego patrzeć. Spora to dziura. Nie no, generalnie to cała elektrownia widzę utrzymana w takiej kotlinie wśród piasków. Czy to jest odpowiednie miejsce? Myślałem, że na bardziej płaskich terenach się buduje takie rzeczy. Ale być może się myliłem. Strzelaj, aby zabić. Ty, to jest dobra podpowiedź, naprawdę. Dobra. Powinno się udać tu schować. No. Kurde, ich tam jest tak dużo. Shotgunik. No, chyba nie obędzie się bez skorzystania z broni palnej, tak mi się wydaje. Chyba że? 65% zdrowia. Muszę to kontrolować, bo inaczej może być spory problem. Dobra, 65. O. <laughs> Jak go ładnie trafił. No, czyli jednak się obyło bez strzelania. I to mi się podoba. To jest zresztą sam początek tego etapu, więc nam się jeszcze amunicja na pewno przyda. To mogą być kolejni wrogowie, ale nie ma nikogo. Dobra, w takim razie trochę spokoju, jeszcze przez chwilę.
Cały czas jakby obkrążamy tą elektrownię. Ciekawe, kiedy dojdziemy do celu naszego. Jakieś czerwone rury, czy inne kolumny. Trudno odróżnić. Takie grube. Mogłoby się w nich schować całkiem sporo kabli albo czegoś innego jeszcze. Ci jak się tam ustawili. O rety. Zbliżanie się tam to może być zły pomysł. Coś tam trafiam w nich, ale strzelba to jest zły pomysł. Wyciągniemy szturmowiec. Ha. Oj, oj. No, widzieliście to? Nie miał wyciągniętej broni, znaczy miał wyciągniętą broń i wolał uderzyć. Teraz się chowam i się okazuje, że dalej ma wyciągniętą broń. Dziwne, dziwne. Dobra, teraz chwila spokoju. Bo 7% zdrowia. Trochę to dziwne. Chowałem się niby za kolumną, nie? Ale i tak dostawałem strzały od nich z jakiegoś powodu. O! Schował broń. Ciekawe. Kurczę, ta broń tylko ich odrzuca. Dziwne, naprawdę. Czy będę w stanie ich kiedyś zabić? Dziwne. Dobra, po prawej już nikogo nie ma. Dobra, jest. Nie ma wrogów, a ja mam zero amunicji do <laughs> dwóch broni już. Prawie że. Pistolecik półautomatyczny. Patrzcie, ile broni dla nas. I tutaj jakieś nie mogę wziąć, która to... UMP-ek? Dobra, to pokorzystamy z UMP-ka w takim razie. Fajnie jakby tam Ghost mógł dostrzelić do niego. No cóż, w takim razie trzeba będzie po prostu zejść. Chyba że poskoczę sobie po kolumnach, ale nie wiem, czy to mi da cokolwiek. To znaczy mogę uniknąć walki. Albo i nie. On tam chyba nie przeskoczy, boję się sprawdzać. Więc po prostu zejdźmy tędy. Gdzie jest ten pierwszy wróg? A już tutaj? Dobra, z bliska.
Nie chcę przypadkiem wypaść, bo widzę, że jest całkiem blisko do tego. A jak wypadnę, to będzie naprawdę źle. O, snajpera darmowa. To jakby we mnie strzelił. Ile bym zdrowia stracił? Chyba całkiem sporo. Snajpera to nie jest taka zła broń nawet. Dobra. Czyli co, już nie będziemy chodzić wokół budynków? Transport międzyładunkowy, czy coś takiego. Eka. Już mi się wydawało, że mu tą głowę przyczaśnie. Teren jest pod obserwacją snajperów swat. Uważaj. Okej.
Get him now!
Dopadnij go. Strzały. Da radę się dostać do niego? 1% zdrowia. O, zginąłem. Okej. Czyli strategia na pałę nie zadziała w tym poziomie. No, jak to by pomyślał, nie? Da radę tu wejść? No to w takim razie, skoro snajpera, a snajperą nierówna, nie? Chyba. Czy coś. Postarajmy się zabić ich wszystkich z daleka, to będzie dobry pomysł. Dobra, jeden pozbyty. Trzeba znaleźć drugiego, bo liczba mnoga, nie? Podobno miało być kilku snajperów. Bliżej, widok. Na tych lampach się nie będą chować. Tam jak pamiętam był jeszcze... O, jest tu przeciwnik. Ktoś we mnie strzela. O, tutaj jesteś. Pff, dam radę go trafić w ogóle? Jak on tak dziwnie chodzi. Nie ma szans chyba. Trzeba się zbliżyć, bo nie wiem, czy da radę jakoś inaczej. O rany, jak to szturmują. Dobra, pistoleciki. Ty, on jeszcze żyje. Dobra. Pff. Granaty! O, co to było? Patrzcie, on potrafi czasem się schylić. Ja nawet mu tego nie nakazuję robić. Ale jaja. Fajna mechanika. Dobra, wyciągamy snajpera z powrotem.
Pomyliło mi się przyciski znowu. I teraz. Oczywiście ci swatowi. Z nie wiadomo jaką odpornością na moje strzały wszystkie. I tam chyba ostatni wróg, tak mi się wydaje. Który biega w kółko. Bez celu kompletnie. Granat ofensywny, to mi się podoba. Lepszy niż jakiś tam odłamkowy zawsze. Chyba więcej snajperów tu już nie ma. Tam u góry nikogo nie widzę. Dobra, zbliżmy się do niego z starą dobrą strzelbą. Tam będzie chyba najlepiej, najszybciej. Ale muszę przyznać, że trochę mi zadał. Z bliska połowy zdrowia? Sporo. Dobra, nie ma strzałki, trzeba samemu jakoś rozpoznać. Na windą?
Get him now!
To nie jest winda. Będzie problem. Może rzucę granat na przykład? Coś tam dał. Dobra, jednego przeciwnika mamy z głowy. Taki granat jest dobry. I tam już widzę kolejnego cwaniaka. Dobra, pistolecik półautomatyczny da radę z nim? No, no, zabij go. Pięknie. Tam widzę jeszcze kolejny. Ale ta gra szybko działa. Nie no, tracę prawie do wszystkich broni amunicję. To nie jest dobry pomysł. Kolejnych dwóch. Granacik? Ojej. Chyba po mnie? Nie, dobra. Pff, nie zadało mi w ogóle obrażeń, ciekawe. Nie masz takiego dobrego zasięgu ta broń, chyba. No, zabij go. Dobra. Poszła zielona maś. <laughs> I to chyba jesteś ostatnim przeciwnikiem tutaj ze wszystkich. Więc ciebie załatwimy z bliska, żeby nie marnować amunicji. Albo i nie ostatnim. Oj. Nie wiem, czy oni będą tacy mili, jak tamci swatowi przy helikopterze. Że nie będą mnie atakować, kiedy atakuję kogoś innego z przodu. Ale wolę nie ryzykować. Patrzcie, tam jeszcze u góry jeden się kryje chyba. A nawet kilku. Rany Julek. Trochę sporo. Oj, oj. Da radę tam jakoś wyjść wyżej? Nawet nie wiem.
Niezbyt miła sytuacja. A ja jeszcze marnuję amunicję, bo strzelam w kierunku tamtych. Dobra, oni sobie mogą strzelać we mnie ile wlezie, ale i tak mi nie zadadzą oni trochę obrażeń, ponieważ jestem pod nimi. Wydaje mi się, że unikanie walki z nimi to jest zły pomysł, więc spróbuję się ich pozbyć już teraz. No, wyceluj w tego drugiego. Ghost. 60% zdrowia. Prawie zero amunicji do MPK. Niedobrze. Czy ja do czegokolwiek mam jeszcze amunicję? Rany, ej, pokończyła mi się prawie całkiem. Tylko do strzelby mi zostało parę pocisków. No, to czyli zmarnowałem amunicję. No nic, pole transformatorów? Coś tam? To sporo poziomów kończymy dzisiaj. Jeden po drugim lecą. Okej, lecimy. Może uda się bez śmierci kogokolwiek? A ja bym spróbował chętnie. Chociaż może być to ciężkie. Bardzo ciężkie. O, albo i nie. XD.
Operator.
Can you find me some specs on a chlorobromomethane gun?
Coming up.
It appears to be some sort of a grenade launcher, but what's it doing in a nuclear power plant?
Okay, I've got something. It's used for nuclear accidents where it's impossible to reach a fire with hoses or fire extinguishers. The gun fires a pressurized cartridge which explodes, releasing CBM gas. It literally strangles the fire by robbing it of oxygen. One side effect is it causes human lungs to fill with liquid, effectively drowning them.
Thanks.
Mam granatnik. Ale zginąłem szybko. Pff. Czyli oni mnie jednak dopadają. Cwaniaczki. No dobra, trzeba będzie się ich pozbyć w takim razie. Może po kolei. O, ile mam koncentracji? Świetnie. No z taką ilością koncentracji raczej tutaj wiele w stanie nie będę zrobić. Kurde, ja chciałbym ich z bliska pozałatwiać. Bez ryzyka. Widzę, że póki nie przejdę jednego piksela, to wtedy oni się nie pojawiają. To jest pewien plan. O. Więc tu jest jeden. Z trzech, tak mi się wydaje. To jaki cwaniak strzelał. Ile wytrzymuje? Dobra. Tak myślałem, że tu zaraz kolejny dobiegnie. Oj, jest ich za dużo jednak.
Ja sobie ucieknę. Jak to będą, to strzelba w rękę i bęc. Chyba że się nie odważą. Nie odważą się. Cwaniaczki. Co jest? Wow, ten był całkiem blisko. I teraz to jest ten moment, kiedy powinienem uciec. 22% zdrowia. I pięknie. Szkoda, że nie mogę się jakoś bardziej rozejrzeć. Przez to zrąbałem całą fabułę, bo nie wiadomo, co się teraz dzieje. Nie no, zdobyliśmy... Znaczy mamy w planach zdobyć tam ten granatnik, ale... Co to nam da? Nie mam pojęcia. Pewnie się przekonamy potem. Ej, ten gościu jest całkiem mocny. Dotrzyj do tej budowli, by otworzyć drzwi do pola transformatora. A co to, co to? What? Aha. Pff. Po co oni to umieszczali w Matrixie? Nie wiem. Czy tam leży broń? Nie, chyba tylko zwłoki. Dobra, to nie traćmy czasu. Otwórzmy sobie drzwi i no niech będzie, że będę miał przygotowaną tę strzelbę, jakby oni mieli nagle na mnie wyjść. Jest możliwość, że tak się stanie. A jednak nie. Czyli mamy granatnik. Oddział swat na dole. Aha. O, sporo ich. Ten granatnik... Znaczy, no trochę zadaje obrażenia, ale nie za dużo. Chociaż? <gasps> Patrzcie! Z wszystkich zabiło. Dobra, ta broń jest mocna, trzeba ją zachować na trudniejsze momenty. Dobra, amunicja za darmo. Pistolecik, coś, chyba empek i chyba znowu empek. Są strzelbą cały czas. Raz zdobyta na początku. <laughs> O, o! Właśnie tak widziałem. Oj, oj! Trochę mnie to zaniepokoiło. Co jest? Czemu on nie strzela?
Oni są stanowczo za mocni, porąbani. Jakie kamizelki. Pewnie grube na, nie wiem, 5 centymetrów. <laughs> Nie no, kto by taką nosił. Jeszcze ciężsi przeciwnicy niż swatowi tacy normalni. Czyli jednak. Oj. Co ten gościu odpierdziela? To nie ogarniam. Dziwny, dziwny. Nie dość, że się nie zwrócił w moim kierunku, to jeszcze strzelał w korna ścianę, a wszystko we mnie szło. No co za aimbot, no. Nie mogą legalnie grać. <laughs> Bez oszustw ci swatowi. Tak. Wydaje mi się, że już jesteśmy całkiem blisko naszego celu. No zobaczymy. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, ponieważ chcę sobie zakończyć już w tym momencie. No, bardzo możliwe, że w przyszłym uda się wybuchnąć ten reaktor, ponieważ już jesteśmy naprawdę bardzo blisko niego. A jeżeli się nie uda, no to trudno. No sami zobaczymy. Na razie.